Cześć, witam Cię w ósmym dniu prowadzonego przeze mnie eksperymentu odchudzającego metodą Dieta Doman. Mamy dzisiaj poniedziałek, 4 kwiecień. Czas na śniadanko, ważenie, przegląd sylwetki. Dzisiaj na śniadanko dwie kromki chlebka z żółtym serem i z masłem i pomidorek pokrojony. Jajecznica na boczku z dwóch jajek i z dwoma plasterkami szynki i herbatka. Teraz czas na już dobry obiad, już spodnie spadły. I waga. Jest to poniedziałek, czyli dzień poniedzieli. Sobota był walka o Mistrzostwo Świata. Wypiłem pół winka, wczoraj wypiłem dwie lampki winka w ciągu całego dnia. Także niedziela to jest niedziela, obiad był taki bardziej syty. No ale teraz w tym tygodniu zaczynamy działać poważniej. No i tego się można było troszeczkę spodziewać. W poniedziałek już było 109, teraz jest 101,3, czyli malutki przyrost wagi po sobocie, poniedzieli. Natomiast, tak jak mówiłem, to był pierwszy tydzień, jest tygodniem takim rozpoznającym, kiedy wprowadzamy strategię i nie należy się tym bardziej przejmować. Natomiast i tak spadek wynosi około 3 kg. Ważne jest, żeby na przestrzeni miesiąca czy tygodni kolejnych ten spadek był systematyczny. Także ja sobie teraz zjem i zapraszam na następny film. Witam na drugim posiłku w ósmym dniu prowadzenia przeze mnie eksperymentu odchudzającego metodą Dieta Doman. Drugie śniadanko. Dzisiaj na drugie śniadanko mamy jogurcik, kornerek z dużą łyżką otrąb pszennych, pół grejpfruta, mały banan i taki 1/3 bułeczki z serem do kawki. I będzie kawka, bo w tej chwili się parzy. Plan, jaki mam na ten tydzień, czyli w zasadzie drugi tydzień Ósmy dzień, drugi tydzień, to postanowiłem, że bo te wszystkie elementy, które zaplanujemy, musimy je dotrzymać, więc mój plan na ten tydzień jest tylko tak. Nie jeść więcej jak 4 kromki chleba, czyli 4 kromki maksimum i spróbować ograniczyć do 3,5. Jak się nie da, to się nie da. To samo z podwieczorkiem. Jeżeli nie będę, tak jak w zeszłym tygodniu nie jadłem już podwieczorka praktycznie, jak nie będę musiał, to nie będę jadł. Natomiast no później w następnych tygodniach ten podwieczorek zostanie wyeliminowany. Tak samo chciałem pokazać moje zdjęcia, jak wyglądałem w roku, w którym przyjechałem do Anglii. Ważyłem wtedy około 88 kg. Tutaj zaraz te zdjęcia się pokażą na ekranie. Proszę sobie zobaczyć, to są dwa zdjęcia zrobione i to jest mój cel, czyli zredukować 15 kg nadwagi i doprowadzić, no w tej chwili już około 12, i doprowadzić się do takiego poziomu, jaki był wtedy. Trzeci posiłek w dniu dzisiejszym, 3 kwietnia, obiadek. Dzisiaj taka solidna micha zupki pomidorowej z grubym makaronem. Także ja się teraz zabieram za jedzenie, a oczywiście będzie to nagrane jako wideo do dokumentacji. Zapraszam również na następny posiłek, który będę nagrywał, kolacyjkę. Witam po przerwie na kolejnym posiłku. To już jest ostatni posiłek w dniu dzisiejszym. Kolacyjka. Ósmy dzień prowadzenia przeze mnie diety. Na kolacyjkę jest sałatka jarzynowo-warzywna z majonezem, dwie kromeczki chleba z szynką i z żółtym serem i z masłem, kawałeczek pleśniowego sera, ale już powoli się z niego wycofuję, zresztą te kawałki są mniejsze, bo kiedyś były 3 razy większe. No i micha sałatki George, która jest obowiązkowa. I herbatka. Także teraz sobie zjem w spokoju i oczywiście na drugim filmie będzie to wszystko nagrane. Zapraszam jutro na śniadanie, na ważenie.